Cześć, witajcie. Więc tak jak obiecałem, pokażę teraz zestaw trzech z czterech moich WS-ów. Czwarty, no niestety, tak jak wiecie, ma uwalone trafo, więc no na razie musi sobie postać. Po drugie, nie mam do niego panela, nie mam skali, nie mam gałek, więc na razie musi pozostać w takim stanie, w jakim jest. Jeden z tych WS-ów, które Wam pokażę, no też ma w dość kiepskim stanie skalę głośności. Po prostu innej nie mam. Zakupiłem, niestety, no, na to wychodzi, że sprzedawca okazał się nieuczciwy. Ja pieniądze przelałem, do dzisiaj tej skali nie otrzymałem. Będę musiał do niego napisać z wielkim podziękowaniem. No ale cóż, no i tak też bywa. No więc, żeby za długo nie gadać, ja postawię aparat, telefon właściwie na stojaku, a waszym oczom ukażą się rzeczone WS-y. Tylko od razu zastrzegam, że dźwięk może nie być najczystszy, ponieważ no jedna z kolumn coś mi pada, nie wiem, co się dzieje, ale trzeszczy strasznie. Co słychać na każdym jednym z tych wzmacniaczy. Zresztą nie tylko, no bo przy innych jest ten sam problem. No, stąd wiem, że to już wina głośnika, nie danego wzmacniacza, ponieważ niektórych jestem na 100% pewny i no niestety. Zresztą sprawdzałem na Altusach i na Altusach tego nie ma. Natomiast no tutaj słychać trzaski i takie różne cuda się wyczyniają. No więc będę musiał tą kolumnę rozebrać i zobaczyć. To jest ta prawa, po prawej stronie. No więc co? To zaczynamy. Widać. I teraz tak, jak już widać, ten jest niekompletny. No nie ma tej gałki jednej. On ma i właśnie tutaj ta skala. Ja Wam to później pokażę wszystko z bliska. Stoi naszykowany magnetofon.
Z kasetą, którą już znacie. <coughs> Chodzi o prawa. Jest poustawiane wszystko tak, żeby to działało. Z tyłu tylko będę musiał przypinać po prostu kable, bo podłączony jest w tej chwili ten, później będzie ten i na końcu będzie ten. Więc no tak się prezentują. Pokażę może je z bliska i przy okazji będę mówił co który. No tak jak widzicie, brak. No i zobaczcie, w jakim stanie jest skala. Już nawet jej nie czyściłem dokładnie, bo to nie ma sensu i tak trzeba będzie zrobić albo sito na niej, położyć nowe, albo... No tutaj jest, widać, o, tu gdzie mam palca, na kancie jest troszeczkę tego, tutaj jest przyrysowany. No niestety, no to już jest sprzęt, który ma ileś tam lat. No te już widzieliście wcześniej, więc one nie wyglądają aż tak tragicznie. To zaraz wam powiem. Tak, ten był zrobiony pierwszy, ten na dole. Ten był zrobiony drugi. No i ten skończyłem właśnie dzisiaj. Po prostu go poskładałem do kupy. Bo tu musiałem zrobić światełko. Zobaczcie, ja go włączę i zapali się ten, ale nie ma tej czerwonej, no, tego plastiku czerwonego, takiego przezroczystego. Będę musiał sobie jakoś to dorobić, po prostu no nie było i no jest na razie jak jest. Żarówka też była spalona, musiałem wymienić. No i co? No i tak to się prezentuje. Pamiętacie, że w tym na dole słabo świeciła żarówka. Nie wiedziałem czemu. Pierwsze uderzenie świeciła, później przygasała, zacząłem szukać i znalazłem. Okazało się, że z tyłu bezpiecznik był spalony. A ona jedną pobiera bezpośrednio z trafa, natomiast drugie pobiera właśnie z tego bezpiecznika. No i dlatego tak się zrobiło. Tak się robiło. Natomiast teraz, jak się włączy, to od razu widać, że ona się zapala i tak świeci. A wtedy przygasała, że praktycznie w ogóle jej nie było widać. No więc tak to wygląda. Dwa z nich, ten i ten, mają odnowione obudowy, te czarne, jak widać.
Tu mi się troszeczkę za ciepło zrobiło, nie wiem czemu, ale już tak musi zostać. Natomiast ten na dole nie był jeszcze robiony wcale. Znaczy obudowa nie była robiona. No więc tak one wyglądają. To coś się przekrzywiło. O, teraz jest dobrze. No więc tak to wygląda. Ja je poprzyciszam, bo na ostatnim filmie no, było dość głośno. Zwłaszcza te szumy. Nie wiem dlaczego, ale ten aparat czasami nagrywa ciszej, a czasami właśnie takie rzeczy jak szumy, czy no czasami potrafi bardzo głośno nagrywać. I ja już później przy konwertowaniu filmu do odpowiedniego formatu nie mam możliwości wyciszenia fragmentów. Całość mogę wyciszyć, natomiast nie fragmenty. No więc tak to wygląda. No więc co, przystępujemy do odpalania, tak? Po kolei. Najpierw magnetofon, no, załącz się. Jak widać, błysnął. Światełko się świeci. Odpalamy dół. Słychać było puknięcie. Tego praktycznie nie słychać, jest bardzo mała różnica. Znaczy, powiem tak, tego bardzo mało słychać. Balans. Sopran i bas. No i tutaj mamy przyłączniki. Ten akurat nie działa, ponieważ jest na magnetofonie. Cisza.
No więc tak to wygląda. Jeden, jak widać, żyje, gra, jest sprawny. Powiem wam, że zawsze marzyłem o takim sprzęcie, no i mam. Co prawda aż 4 sztuki, no ale są. Więc no, tutaj jeszcze będzie trzeba na pewno dorobić tą gałkę, znaczy nie taką, tylko taką. Nie wiem, no będę musiał coś wykombinować i tak samo będę musiał coś wykombinować tutaj z tym, bo się wyrobił i trzeba bardzo mocno docisnąć praktycznie do samego końca, żeby za pomocą pokrętła można było normalnie obracać. No, wyrobiło się tam te plastiki, no i tak to wygląda. Co tu jeszcze powiedzieć, no to chyba wszyscy wiedzą, nie? Kto produkował, no, łódzkie zakłady radiowe Fonica. Co tam jeszcze, no. Sprzęt dosyć ciężki, 9 kg sztuka, więc tu jest 27, do tego magnetofon bodajże 5 kg, to jest ponad 30 kg na stole, aż się wygiął. <clears throat> No ale cóż. Więc tak to wygląda. Dobrze, ja przełączę, przełożę znaczy się do tego. I zobaczymy drugiego. No. Jest przełożone. No to co? Włączamy, słychać puknięcie, charakterystyczne dla nich. Jak widać i słychać. <coughs> Właśnie tu był efekt, że ta kolumna coś nie bardzo. I tutaj Dopiero teraz zauważyłem, ponieważ wcześniej tego nigdy nie sprawdzałem. Ktoś już kombinował przy balansie i zwróćcie uwagę. Gra ta kolumna, a powinna grać ta. Ktoś zamienił po prostu przewody. Będzie trzeba to poprawić. Ale przy okazji, jak go kiedyś tam będę rozbierał, to po prostu to wtedy się zrobi, tak? Co jeszcze? No tak jak widać, no. Różnica w stereo jest. No. Niech zacznie grać jakoś normalnie, to słychać różnicę w dźwięku, nie? Tutaj. No, słyszycie? To pierdzenie, no nie wiem, coś tam jest, coś jest nie tak. Tu coś przewija, musi gdzieś przechodzić sygnał. Bo nie powinno tak być. No tutaj nie będzie miało to znaczenia. No i tak jak widać, no tutaj przełącznik kolumn, to wiadomo. Więc tym się nie przejmujcie, bo to pierdzi ta kolumna. Więc no mówię, muszę ją rozebrać i zobaczyć, co ją tam boli. Czy głośnik się przepala, czy coś, bo... Ale to teraz niedawno mi tak zaczęło robić. No może i dlatego, że one grały na tych wzmacniaczach, a one mają, kolumny są 20, a one mają chyba 25, więc no i dawałem, że tak powiem, dość zdrowo, więc mogły nie wytrzymać. Widzicie, dostanie większego dźwięku, to zaczyna pierdzieć i ten, a przy niższym już tak nie słychać tego. No co tu jeszcze? No pozostał ten trzeci. No to co? Robimy stop, właściwie to pauzę. To nie zajmie nam długo. Pukło. No i właśnie będzie chyba trzeba założyć to zabezpieczenie na kolumny. O. Dobrze, że tylko trzy kabelki. I co ja zrobiłem? Podłączyłem ten dolny, a miałem górny.
O, teraz jest ok. Pomyliłem wzmacniacze. No i co? Włączamy, widać, światełko się zapaliło. Tutaj mniej ten kontrabas słychać. Słyszycie? Ta kolumna coś... <clears throat> Już nie chciało mi się ściągać tych Altusa, bo on jest niepodłączony. Ten jeden, no bo jeden ma podłączony, zresztą jeden mogę podłączyć bezpośrednio tu z zewnątrz, natomiast ten drugi, no tam się nie mogę dostać. Muszę go zdejmować, żeby go podłączyć. Więc tak jak widać na załączonym obrazku, trzy sztuki, wszystkie sprawne. Wiadomo, no, wymagają jeszcze tam pewnie jakichś przeglądów takich konkretnych, posprawdzania. No ja zanim odpalam, to zawsze sprawdzam wszystkie kondensatory, czy wszystko jest, no wiecie, nic nie wygląda na spuchnięte, na wylane, o tego typu rzeczy. No jeśli nic takiego nie ma, no to wiadomo, bezpieczniki i po prostu ogólnie oglądam, czy coś tam gdzieś nie wisi, coś nie jest oderwane. No i dopiero wtedy podłączam, no natomiast no później, no to już jest weryfikacja, tak, trzeba posprawdzać. Tego jak sprawdzałem, to powiem wam tak, że <clears throat> bałem się podłączyć w ogóle głośników. Więc najpierw sprawdziłem, czy nie ma napięcia na wyjściach głośnikowych. No nie było, więc zaryzykowałem, podłączyłem, no i okazało się, że jest ok. Z tymi dwoma się nie bałem. One były w miarę możliwości czyste. Natomiast ten no, był dość, dość brudny, musiał zostać umyty w środku, ja mówię o elektronice. I z tego właśnie względu bałem się trochę podłączania. No ale okazało się, że niepotrzebnie się obawiałem.
Więc no tak jak widać, wszystko gra, wszystko buczy. Z takich, nie wiem, może mankamentów, ten wzmacniacz na dole, on czasami lubi robić tak, że <laughs> gra normalnie, wszystko jest ok i w pewnym momencie zaczyna po prostu buczeć. Tylko właśnie ja nie wiem, czy to nie była wina właśnie już kolumny, bo on grał na tych kolumnach i po prostu co jakiś czas ta kolumna, właśnie ta prawa, buczała. Po jakimś czasie to ustawało i ten, jak w końcu podłączę te, może jutro to zrobię, zanim pójdę do pracy, jak podłączę tego drugiego Altusa, to po prostu dokładnie je posprawdzam na Altusach. Chociaż na Altusy też one mają te srebrne kopułki nieszczęsne, więc no też czasami pierdzą, ale to też będę musiał to wziąć, poprawić, zrobić. No kopułki mam, tylko u mnie to jest notoryczny brak czasu. No bo wiadomo, no do pracy muszę iść i żeby zarobić na te zabawki. No więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że film się podobał. Widzę, że zainteresowanie jest spore. Wczoraj wrzuciłem film o DSH 303 Mercury. Przed kręceniem tego już tam było 100, 140 parę wyświetleń. Więc całkiem, całkiem. No, przybywają nowi subskrybenci przy okazji. Cześć. No co tu jeszcze? No tak, nie ma tu więcej co o nich mówić. Wszyscy je znają. Pewnie wszyscy kochają. No sprzęt naprawdę starej daty, ale twardy, niezawodny. Zresztą jak większość sprzętu, która była produkowana w latach 70., 80., tak? Dobrze, ja to wyłączę, już niech nie buczy. Jest puknięcie. Więc powiem tak, że ten sprzęt, który ja mam, no wiadomo, nie wszystko jest na 100% sprawne, ale większość sprzętu żyje, pomimo że ma 20 parę, 30 lat. Natomiast no, dzisiejsze sprzęty sami wiecie, jakie są. Kupicie i często przywozicie do domu, okazuje się, że już jest niesprawny, ewentualnie siada po nie wiem, pół roku, roku, zależy, jak długo jest gwarancja. No, jeśli gwarancja jest rok, to lepszej marki sprzęty ten rok wytrzymują. Natomiast no, później często jest tak, że Natomiast to te wzmacniacze mają tam 30, prawie 30 lat, 20. No, można powiedzieć, że prawie 30, bo one były 80, 70 któryś rok produkcji, nie pamiętam w tej chwili. Więc no i działają, i grają, pomimo tego, że pewnie nie jeden wylądował gdzieś tam w jakiejś piwnicy zawilgoconej pewnie, no mówię, no ten na pewno, bo w środku to było masakra. Tak samo było zresztą, jak opowiadałem z tą Arią, no. Ten sprzęt się poniewierał czasami gdzieś po jakichś stodołach, piwnicach, strychach różnych. Pomimo tego gra, działa. Nie wiem, czy którykolwiek dzisiejszy sprzęt będzie w stanie wytrzymać takie warunki, w jakich przykładowo przebywały te sprzęty. No ale co? No to tyle by było z mojej strony tutaj. No bo co tu, nie ma co o nich mówić tak naprawdę. Wyglądają pięknie, całe z aluminium, więc no nie całe, no bo te obudowy górne są stalowe, no ale ze stalowej blachy. No ale cały przód, gałki, pokrętła, wszystkie te przełączniki, to wszystko to jest aluminium. Szkoda tylko, że są tak delikatnie pokancerowane, tak, obudowy, te panele przednie, no ale no trudno, no nic się nie poradzi. Trzeba było zrywać to od nowa. Ja nie mam sita, nie mam nawet chyba możliwości, tak naprawdę to już nie byłoby chyba możliwości tutaj zrobić sita. Po pierwsze, ja nie umiem tego zrobić, po drugie, nie wiem, czy tutaj w ogóle znalazłbym. Pewnie tak, jakiś zakład, który robi sitodruk. Tylko znowu z drugiej strony nie wiem, czy podjęliby się położenia sita na tym. Więc nie wiem, jeszcze spróbuję. Jak będę miał tak troszkę więcej tego czasu, spróbuję poszukać tutaj firmy, która ma tak zwane plotery. To jest maszyny, które wycinają, nie wiem, no wszelkiego rodzaju napisy, różne tam naklejki, takie inne rzeczy. No i spróbować zrobić <clears throat> czy zdjęcie panela, czy coś, i żeby oni po prostu wycięli te napisy. No i później po prostu nakleić na panel. Mam taki panel, tutaj gdzieś leży.
Jeszcze jeden właśnie i spróbować nakleić, wydłubać po prostu to, co jest zbędne. No i spróbować. Spróbować zawsze można, no. Nie wiem, tak myślałem nad tym ploterem. Tylko teraz jeszcze muszę tutaj znaleźć właśnie firmę, która posiada coś takiego. No i trzeba będzie się dowiedzieć, nie, czy oni coś takiego wykonają. Tak na próbę, chociaż jedno, tak. No i natomiast jeśli by dało się coś takiego zrobić, że po prostu na tej zasadzie, no to kazałbym zrobić tego więcej, nie? I wtedy panele do zdjęcia, do odnowienia. Są zakłady, które to robią. No, co prawda w Polsce, no bo tutaj to nie wiem. Trzeba było dobrze szukać i pewnie by się znalazło, no ale... No i po prostu wtedy panele by były uratowane, tak? Jeśli by wyszło jedno, to pewnie i wyjdzie inne, wyjdą inne, tak? No więc... No ale to wszystko jest tak na gdyby. A gdyby w jeziorze rosły ryby, grzyby, tak? No, tak się mówi, no ale to dopóki człowiek nie sprawdzi, to tego nie wie. Chyba że ktoś już próbował z was, no to dajcie znać, jak wyszło, czy to się uda, czy to się nie uda. No więc co, na dzisiaj 25 minut, 26, no. Film nie za długi, więc jutro będziecie go mogli sobie obejrzeć. Dzisiaj mamy czwartek, jutro jest piątek. Ja jutro idę w południu do pracy, więc postaram się go do południa wrzucić, a najlepiej to, żeby był na rano, to jeszcze będę z wami w stanie go obejrzeć. Zrobię premierę, więc na jutro będzie gotowy. No i wiadomo, piszcie, co chcecie zobaczyć. Subskrybujcie. Tam łapki też trzeba tak kliknąć tam. Jak chcecie dostawać powiadomienia, no to trzeba tam zaznaczyć ten dzwoneczek. Wtedy będziecie wiedzieli dużo wcześniej, że ja coś tam wrzucam, czy... No bo teraz po prostu będę robił tak, że będę zaznaczał premierę, no żebyście wy wiedzieli wcześniej, tak? Żebyście tam sobie jakoś mogli zorganizować czas, czy... No ale w ogóle powiadomienia, no to jeśli nawet nie ma premiery, to i tak w powiadomieniach przychodzi informacja, że film został dodany, tak, na moim koncie. No więc tak to wygląda. No i te suby bardzo by się przydały. Więc co, no tak jak widać, Warto czasami zainwestować <clears throat> trochę grosza. Cześć, trzymajcie się, na razie.